Daniel Rutkowski przed X T B K S W Koloseum dwa. No tutaj rozmawialiśmy chwilę przed kamerami, jeszcze przed włączeniem kamery. No to spytam, ile biletów już sprzedanych, czy jeszcze ludzie dzwonią po bilety?
E, tak, zdecydowanie jak zawsze to jest ostatnie momenty, będą dzi- dzwonić dzisiaj, jutro i jeszcze w sobotę będą dzwonić, te, tak jest naturalna rzecz, kolej rzeczy. E, nie wiem, nie, nie policzyłem ile tych biletów, ale jest tam koło trzystu pięćdziesięciu już na pewno, no jest trochę ludzi.
No to y, drugi temat, który już tutaj był, jak, jak, jak z tą wagą, jak śniadanie dzisiaj wyglądało twoje, możesz powiesz widzom, bo my już wiemy.
Śniadanie to było obfite, trzy jajeczka i, i tam była chyba e, cztery pałeczki szparagów. <laughs>
No czyli co, te ostatnie formalności, waga i jakieś nerwy są przed tą galą?
Nie, no zawsze są nerwy, zawsze jest trochę niepewności jest przed tą wagą, przed męczarnią, bo to jest nasza największa męczarnia, zrobić tą męczarnię, a później to już jest tylko efekt naturalny, dzienny.
No to powinienem zapytać się standardowo jak forma, jaki gameplan, ale może z racji tego, że, że już mieliśmy okazję porozmawiać o tej gali, no to spytam, dzisiaj Dzień Dziecka, to takie wymyśliłem, że będę każdego pytał o, o to, jakie miał marzenie, kim chciał być, jak, jak będzie dzieckiem i ulubione danie z dzieciństwa właśnie.
Kurczę, ale zadałeś pytanie. E, dużo mam takich pytań różnych właśnie o dzieciństwo, jakieś tam kurna, jakie moje marzenia, co lubię. A ja nie wiem, ja lubię wszystko, po prostu lubię jeść. Myślę, że schabowy to jest takim ogólnie, nie wiem czy w dzieciństwie tak miałem, ale chyba tak, schabowy, ziemniaczki, suróweczki. E, kim bym chciał być? Nie mam pojęcia, chyba, chyba chciałem być sportowcem. I, i jestem. <laughs> Jestem.
No właśnie, jesteś sportowcem, jesteś zawodnikiem K S W, będziesz tu walczył na tej gali drugiej takiej na Stadionie Narodowym. Ponieważ my akurat przed tą galą jeszcze nie rozmawialiśmy, to pozwolę sobie <laughs> dopytać też o nerwach. Tutaj było trochę mowy. Jakieś nerwy w ogóle towarzyszyły całej tej, wszystkim tym okolicznościom, które gdzieś ostatecznie zadecydowały, że będziesz tu walczył, bo wiemy dobrze, że no, tam nie wszystko było wcześniej tak, jakbyś to sobie wymarzył.
Tak, e, perypetie związane z jakimiś tam pasami, nie pasami, e, e, rankingiem K S W. E, wiecie co, nie mam stresów, nie mam e, jakiejś tam presji z, z tego przedsięwzięcia. Tak jak już mówiłem, bardzo się cieszę, że zostałem wyróżniony, że chcieli, żebym tutaj walczył, e, ale dla mnie to jest gala jak po prostu gala, tak? E, może jak wyjdę w sobotę do, no, do tego tłumu pięćdziesiąt trzydzieści tysięcy ludzi, to wtedy jakaś tam będzie chwila euforii, a tak to luz. Mam robotę do wykonania i, i, i co, i tylko tyle.
Ile tak procent, tak jak ty to oceniasz w trakcie tych wszystkich rozmów i gdzieś tam pomysłów na twoje, na twoją dalszą przygodę z M M A, tak było, że możesz jednak w ogóle dla K S W już nie walczyć?
No, tyle procent na tak, tak samo na tyle na nie. No to jest, to była kwestia po prostu, wiesz, pomyślenia, dogadania się z federacjami, z innymi, porozmawiania i tylko tyle, wiesz, to i tylko, to i try, tylko i tak była to moja, mój argument, moja wersja, że albo chcę, albo nie chcę, ale jednak przewyższyło to jeszcze, żeby ten najlepszy pas w Europie, czyli K S W, zdobyć i wtedy mogę ze sceny zejść.
A to, że zawalczysz na Narodowym, no bo jednak to, to nie jest taka gala jak, jak wszystkie inne, to jest jakaś nobilitacja, że, że możesz tu walczyć. Na pewno gdzieś tam miało to jakiś wpływ na decyzję?
No właśnie, tak, było, był tu jakiś tam jeden argument, że jeżeli podpisujemy i działamy, to właśnie to, że na, na Narodowym. Znaczy to było tak, nie powiedziałem tego, ale powiedziałem sobie, że no i tur, to, to jest tylko jedna i taka, taka, taka możliwość. Jeżeli mam, po, mam podpisać, to będzie Narodowy, no i akurat zadzwonili, nawet już jak z Wojem rozmawiałem w lutym, to też już była taka opcja, że też by mnie chcieli tutaj widzieć. No i później jak już myślałem o innych federacjach, rozmawiałem z innymi, to kwestia była tylko tak, no albo tu, albo już nie podpisuję, bo idę dalej.
Ja tylko się dopytam w takim razie, bo tutaj cię zobaczymy, to jest sprawa jasna. To widzimy cię przed galą, więc raczej chyba już nic się nie wydarzy, że się coś zmieni. E, I tak jak pewnie jakieś perspektywy są, to to nie jest jedyna gala, która została ci zaproponowana, jak się domyślam, jeśli chodzi o to twoją dalszą przygodę z K S W.
E, a czy wiesz co, nie, oczywiście, że nie była, no bo wcześniej to były rozmowy z Robertem Ruchałą na tą, co on tam walczył w marcu bodajże. E, były, wiesz, no ale to mówię, to były rozmowy, ale to była tylko kolejna za, zaproponowana ta, że bardzo by chcieli, żebym tutaj walczył i tylko tyle.
A następne jakieś już są ewentualne plany? Znaczy, to, czy to, to jest tylko ta jedna gala, czy już macie jakieś ustalenia dotyczące też swojej dalszej przyszłości?
Nie, nie, nie ustalamy tak naprawdę do przodu. Rutek, będziesz walczył tutaj, później tam, później tam. Nie ma takiej możliwości, wiecie, no bo wszystko się może zdarzyć. E, mogę mieć jakąś kontuzję, mogę coś połamać, to nie jesteśmy w stanie, wiecie, e, ze wszystkiego być, być pewni. Z-, zawsze tylko wybiegamy do kolejnej walki, czyli do tej kolejny, e, kolejny termin, konkretny termin i do tego się przygotowujemy. Nie myślę, co będę dalej. Na razie to jest, zatrzymuję się na sobocie, po sobocie, e, wyjeżdżam na wakacje i to jest moje plany kolejne na przykład.
No, po sobocie, jeżeli wygrasz, no to właściwie już nie wydaje mi się, żeby była możliwość, żebyś nie zawalczył o ten pas znowu, no bo jesteś numerem dwa w rankingu, przed tobą jest tylko tymczasowy mistrz i mistrz, więc rozpatrujesz to w taki sposób, że no ta następna walka, jeśli wygrasz, musi być już o pas, czy, czy na razie skupienie wyłącznie na sobocie?
E, wiesz o tym, że to, co musi, to wiesz, to narusi po prostu, wiesz, to i tak za-, zadecydują wła-, włodarze. E, dawno już myślałem, że muszę, e, że to powinienem być ja i w ogóle, no wszystko, widzicie, wyszło jak wyszło. Nie ma nic, że muszę, e, wypadałoby, jak nie, to idziemy po prostu dalej.
Jakiegoś żalu nie ma w tobie jeszcze cały czas? Nie.
Nie, no żalu nie, po prostu jakiś tam niesmak zostanie, a żal to nie, wiesz. Ja walczę dla pieniędzy, ja walczę dla walki, nie walczę dla gal, nie walczę dla jakichś tam wi-, widowisk. Ja wychodzę do kolejnego gościa, z którym muszę wygrać, e, zarobić pieniążki, temat zamknięty.
To y, mówisz, że dla widowisk tak y, skojarzyło mi się to, że widowisko, no to to Koloseum, no to to właśnie te walki gladiatorów. Y, Podoba ci się taka sceneria? Y, Lubisz takie, takie klimaty?
Kurczę, nie zastanawiam się nad tymi rzeczami wszystkimi, wiesz, to jest fajne, to jest coś pięknego, no to nie jest też, to, to nie, to nie jest też gala, którą się robi, nie wiem, co roku, czy co, co ten, to są naprawdę wielkie widowiska. Mówię, nie mam wielkiego podniecenia na ten temat. Yy, kurczę, no jestem zawodnikiem, e, może, może kiedyś bym, nie wiem nawet, czy kiedyś bym miałbym coś takiego tutaj, żeby tak, Jezu, to byłoby takie podniecenie, coś pięknego, że ja tutaj jestem, to jest naprawdę mega. No nie, no jestem gościem, który swoje już, swoje już przeżył, jestem na końcówce swojej kariery, e, więc ja wychodzę po prostu dla, dla walk, e, dla momentów, w których jeszcze mogę wyjść. No to wiesz, cudowne przedsięwzięcie, cudowne, że tutaj jestem, cudownie będzie to przeżyć, że będę mógł powiedzieć, że tak, ja byłem na jednej z, z tych gal, bo nie wiadomo, kiedy będzie kolejna, tak? No coś pięknego w ten sposób, ale mówię, nie podniecam się z tego kontekstu.
To może tylko jeszcze dopytam w takim razie, skoro już chyba wszystko, prawie wszystko wiemy o tobie. No nie wiem jeszcze, jak się ta walka skończy, ale to dzisiaj się tego raczej nie dowiemy. Tak patrząc na tą rozpiskę, na tą kartę walk, na te zestawienia, to dla ciebie które z tych wydarzeń, tak jak osoby interesującej się ma, takie jest tutaj najbardziej e, frapujące?
Zdecydowanie najbardziej to, co chciałbym siąść sobie obejrzeć, to Marian i Parnas. To są, to jest naj, najważniejsza dla mnie walka, że której kurna, ogólnie dla naprawdę wszystkich, dla naprawdę wszystkich wykupiłbym sam tą galę, jakby było pay-per-view, wykupiłbym to i siadłbym i bardzo chętnie to z każdą waleczkę oglądał. To jest, to jest przy, naj, najważniejsze, ale najbardziej to bardzo chcę zobaczyć tą e, oczywiście Salahdine i Marian, następnie e, Szpilka Pudzian, Romanowski, tak lecimy po kolei, Romanowski, e, później Materla Paczuski, później Szymański z, z tym, z Mirczo oczywiście, później Mamed, e, później wychodzi Żegłówka z tym i ostatni Kazieczko.
Z Mirczą.
Tak po kolei by chciał.
A jedna walka chyba ci uciekła, nie?
A nie znam gościa, to, to nie, nie, no name, <laughs> niech będzie. No jakbym miał obejrzeć siebie, to, to byłbym gdzieś taki, no piąty w kolejce może, że chciałbym tą walkę zobaczyć. Wiecie, nie to, że ja będę mówił, że to od razu ja powiem, nie. Mówię, mówię po kolei, jak, jaka jest prawda i, i, i tak.
No to jeszcze spytam w takim razie o twój typ na walkę Marian Parnas.
<laughs> No jestem za Polakiem. Jak najbardziej za Marianem. No tak musi być. Ciężka walka to jest pięćdziesiąt jeden do czterdziestu dziewięciu, tak to, tak to oceniam. Zobaczymy, kto do tego mądrzej podejdzie. Wszystkie zalety, atuty, wszystkie na tak są za Saladinem. Ale Marian jest naprawdę cudownym gościem, mądrym i myślę, że to, no, żebym nie chciał tego za spokojnie przeprowadzić, powiedzmy ten wynik do końca do, dociągnąć, ale zobaczymy, jak wyjdzie.
To dziękujemy i czekamy w takim razie na te twoje widowisko. Dziękuję bardzo.
Dzięki, Bailando, pozdrawiam, trzymajcie się.